Martin Odegaard jest jednym z głównych aktorów teatru, jaki od kilku sezonów prezentuje się na deskach Emirates pod wodzą Mikela Artety. Patrząc na formę Norwega i jego wkład w wyniki, które już przed rokiem omal nie zapewniły kanonierom pierwszego od 20 lat tytułu, łatwo zapomnieć o tym, jak wyglądała ciemna przeszłość 25-latka, który mimo młodego wieku w dorosłej piłce funkcjonuje nieprzerwanie od długich 12 lat, gdy sam miał ich ledwie 13. Swego czasu najbardziej rozchwytywany i uznawany za największy piłkarski talent świata, już jako 18-latek musiał zmierzyć się z łatką transferowej katastrofy, na dodatek w barwach jednego z największych klubów świata. Jak Real Madryt uczynił z niego PR-ową zabawkę i omal nie zrujnował jego porywającej kariery i wreszcie jakim cudem, mimo tak wielkich przeciwności, Odegaard był w stanie ponownie wejść na szczyt po tym, jak znalazł się na samym dnie. Sponsorem kanału jest Fuksiarz.pl, który w ramach specjalnej oferty Zero Ryzyka na start gwarantuje zwrot 100% stawki pierwszego zakładu do 50 zł w przypadku przegranej, a zwrócone środki można wypłacić od razu bez konieczności obrotu. Link do promocji w opisie filmu. Także i na tym kanale wielokrotnie mogliście posłuchać historii młodych, obiecujących talentów, których kariery zaczynały się w bardzo młodym wieku. Jednak ta Odegaarda jest absolutnie wyjątkowa, bo jak często słyszy się o piłkarzach, którzy na seniorskim, profesjonalnym poziomie debiutowali w wieku zaledwie 13 lat. A dokładnie tak wyglądało wejście w świat dorosłej piłki 13-letniego wówczas Martina Odegaarda, który i tu, będąc już bliższym przykładu innych nastoletnich talentów, inklinację do piłki odziedziczył po ojcu, który sam był zawodowym piłkarzem klubów norweskiej ekstraklasy. Tyle, że w tej historii nie znajdziemy rygorystycznego ojca, który z uporem maniaka przymuszałby swojego syna do katorżniczych treningów, a wręcz przeciwnie. To Martin uparcie dzień po dniu nalegał, by cały czas wolny spędzać właśnie na boisku, a jego obsesja na punkcie treningów była tak wielka, że w swoim pierwszym zawodowym kontrakcie podpisanym w wieku 15 lat musiał znaleźć się zapis, że klub pozwoli mu trenować zawsze, kiedy będzie miał na to ochotę. Tym pierwszym i jedynym norweskim klubem, jaki reprezentował, był Strømsgodset, nie tylko mieszczący się w jego rodzinnym mieście, ale i reprezentowany wówczas przez Odegaarda seniora, który grę na najwyższym szczeblu łączył już wtedy z pracą trenera. 11-letni Martin regularnie grał i trenował z o 2 lub 3 lata starszymi rocznikami, a że jego niezwykły talent widoczny był gołym okiem, to szybko, bo już po 2 latach jako 13-latek rozpoczął treningi z pierwszą drużyną dwukrotnego mistrza i pięciokrotnego zdobywcy Pucharu Norwegii. Wszyscy w klubie wiedzieli, że prędzej czy później ich największa gwiazda będzie błyszczeć na znacznie większych stadionach niż 9-tysięczny Marienlyst. Mając z tyłu głowy, że tak wielkiego talentu, który już jako dziecko zapraszały do siebie Bayern Monachium czy Manchester United, może nie udać się zatrzymać na tyle długo, by w ogóle doczekać jego debiutu, ale też widząc, jak swoimi umiejętnościami przerasta wszystkich kolegów z szatni, latem 2012 wciąż trzynastolatkowi pozwolono na oficjalny debiut w pierwszej drużynie. Rok później Odegaard regularnie łączył już grę w juniorach z występami na poziomie seniorskim w piątoligowych rezerwach, a w kwietniu 2014, już po 15 urodzinach, doczekał się pierwszego występu w meczu ligowym, stając się oficjalnie najmłodszym debiutantem w historii norweskiej ekstraklasy. Mniej więcej wtedy podpisał też swój pierwszy kontrakt, jako że w świetle przepisów gracz o statusie amatora bez profesjonalnej umowy może rozegrać w Norwegii tylko 3 mecze w roku, a limit ten Odegaard wyczerpał już w pierwszych tygodniach sezonu. Sezonu zakończonego ostatecznie z dorobkiem aż 23 rozegranych meczów, w których zdobył 5 bramek i wypracował 7 asyst. Cały kraj żył już wtedy jego niezwykłą historią, wyczekując z ekscytacją na to, co przyniesie przyszłość i zastanawiając się, w którym z wielkich klubów będzie można oglądać go w kolejnym sezonie. A odpowiedź na to pytanie wcale nie była prosta, bo cytując samego José Mourinho, chciało go wówczas ponoć 25 różnych klubów. Chelsea, prowadzona wówczas przez Portugalczyka, nie była jednym z nich, ale nazwy tych, które starały się przyciągnąć do siebie norweskiego nastolatka, robiły ogromne wrażenie. Trasa, w jaką Martin wyruszył wraz z ojcem, obejmowała całą Europę, a na liście zainteresowanych znalazły się Real, Barcelona, obydwa kluby z Manchesteru, Arsenal, Borussia czy wspomniany wcześniej Bayern, gdzie chciał ściągnąć go jeszcze sam Guardiola, później próbując tego samego po przeprowadzce na Etihad. W Monachium, które Odegaard odwiedził jako pierwsze, wszczęto nawet wewnątrzklubowe dochodzenie, by wyjaśnić, kto odpowiada za fakt, że mając tak wielki talent w swoich progach, nikt nie zwrócił na niego uwagi i pozwolono mu opuścić Bawarię bez podpisanej umowy. Ojciec z synem ruszyli więc w dalszą podróż, a ważnym warunkiem stawianym przez nich wówczas w negocjacjach miała być możliwość trenowania nie w drużynach młodzieżowych, a koniecznie z pierwszym zespołem. To z tego powodu upadł jego transfer do Manchesteru City, gdzie po obejrzeniu klubowej infrastruktury i rozmowie z działaczami ci wyjawili, że droga do szatni pierwszej drużyny może nie być tak szybka, jak obiecano mu w Madrycie. Podobnie sprawy miały się po czerwonej stronie Manchesteru, gdzie w negocjacje zaangażowano Louisa van Gaala i Ole Gunnara Jednak i tu nikt nie był w stanie dać gwarancji wspólnych treningów z największymi gwiazdami Old Trafford. Duże szanse na jego pozyskanie miała FC Barcelona, która wówczas w czasie złotej ery Leo Messiego była jednym z najbardziej kuszących klubów świata, roztaczając przed młodym Norwegiem wizję wspólnej gry u boku samego Argentyńczyka. Pech chciał, że w tym samym czasie Duma Katalonii została ukarana 14-miesięcznym zakazem transferowym. Real ani przez moment nie był jednak wyłącznie opcją rezerwową, ale wręcz przeciwnie. W swojej szerokiej talii argumentów miał nie tylko rekordową liczbę zdobytych pucharów Europy, ale i gwiazdorską drużynę, której częścią chciał zostać każdy młody piłkarz świata. Na Bernabeu właśnie świętowano słynną La Decimę, po raz 10 zwyciężając w najbardziej prestiżowych rozgrywkach Ligi Mistrzów, mając w składzie Cristiano Ronaldo, Garetha Bale'a czy Lukę Modricia, od których Odegaard mógłby nauczyć się więcej niż gdziekolwiek indziej. Według ojca piłkarza swoje oferty złożyło wówczas ponad 30 różnych klubów, ale Real w porównaniu do konkurencji miał jeszcze jeden miażdżący argument, a był nim Zinedine Zidane, który nie tylko osobiście powitał go na Bernabeu, ale i prowadził wówczas drużynę rezerw Realu, w której 16-latek miałby trenować poza zajęciami z pierwszym składem Galacticos. Kiedy więc rodzina Odegaardów dotarła do Madrytu, a tam otrzymała ustne zapewnienie ze strony Zidana o jego chęci osobistego zaangażowania się w rozwój młodego piłkarza, nastolatek usłyszał dokładnie to, co chciał usłyszeć. Na swój wymarzony debiut na Bernabeu musiał poczekać 4 miesiące, aż do ostatniej kolejki sezonu 2014-15, gdy w wygranym aż 7-3 meczu z Getafe zastąpił na pół godziny samego Cristiano Ronaldo. Chyba nikt w tamtym czasie nie spodziewał się, że na kolejny ligowy występ w koszulce Realu przyjdzie mu czekać kolejnych 5 lat. Dość szybko stało się jasne, że jego przygoda z drużyną królewskich nie będzie wyglądać tak bajkowo, jak przedstawiano mu to w styczniu 2015, gdy prosto z prywatnego odrzutowca Florentino Pereza, niemal jak wyrwany z ostatniej lekcji, wyszedł na prezentację w roli nowej nadziei Realu. Ancelotti, który sam po tamtym sezonie opuścił Madryt, miał już wtedy w drużynie Modricia, Kroosa, Casemiro, samego Khedirę, Jamesa Rodrigueza czy Isco, z którymi nawet najbardziej utalentowany nastolatek miałby niewielkie szanse na wygranie rywalizacji. A podobne zdanie miał też nie tylko Rafa Benitez, który stery na Bernabeu objął ledwie na kilka miesięcy, ale i Zidane, który przecież prowadził go przez ten czas w drużynie B. Tyle, że tak jak nastolatek znalazł się w szachu pomiędzy pierwszą i drugą drużyną, nie będąc w zasadzie pełnoprawnym członkiem ani jednej, ani drugiej, tak też, co zdradził rok później w swojej książce Ancelotti, był on przedmiotem sporu między Perezem a właśnie ówczesnym szkoleniowcem królewskich.
Zakup Odegaarda był tylko chwytem mającym poprawić wizerunek klubu. Prezes zdecydował, że chce go kupić i że ma on zagrać w 3 meczach. Tyle, że dla mnie mógłby być nawet najlepszym piłkarzem świata, a i tak by mnie to nie interesowało, bo nigdy nie poprosiłem o jego transfer. Tym sposobem 16-latek, uważany za największy talent piłkarski świata, okazał się jedynie zagrywką PR-ową w rękach działaczy, którzy mamiąc go wizją świetlanej przyszłości, chcieli jedynie zagrać na nosie innym europejskim klubom. Louis van Gaal, dowiedziawszy się, że Odegaard wybrał ofertę z Madrytu, grzmiał, że to olbrzymi błąd. Jeśli Martin w tamtym czasie potrzebował szkoły futbolu, to Real zdecydowanie nie był takim miejscem, mówił były szkoleniowiec Czerwonych Diabłów, nawiązując tym samym do plotek, jakoby jego zakupem były zainteresowane też Ajax Amsterdam czy Borussia Dortmund, kluby słynące z odpowiedniego szkolenia i wypuszczania w świat młodych, zdolnych piłkarzy. Jak się okazało, Martin szybko zdał sobie sprawę, że Van Gaal miał sporo racji. W ciągu 6 lat spędzonych na kontrakcie Realu Norweg zaliczył tylko 11 meczów w koszulce Los Blancos, spędzając kolejne sezony na wypożyczeniach w holenderskim Heerenveen i Vitesse, a następnie w Realu, ale tym San Sebastian, gdzie przynajmniej na dobre posmakował hiszpańskiej piłki i gry w La Liga. I to właśnie ten czas w barwach Sociedad, gdy przez pierwszą część sezonu regularnie niemal z kolejki na kolejkę trafiał do drużyny tygodnia, okazał się dla niego zupełnie przełomowy, pokazując, że pomimo całkowitego sportowego upadku, gdy w pewnym momencie nie dawał rady nawet w trzecioligowych rezerwach królewskich, ostatecznie był w stanie podnieść się z tak beznadziejnego położenia. To pokazuje też, jak od początku, jeszcze w czasach Martin Manii, jaka ogarnęła Norwegię w 2014 roku, gdy cały kraj domagał się powołania go do reprezentacji, był mentalną skałą, a jego dojrzałość znacząco wyprzedzała jego prawdziwą metrykę. Tych momentów, gdy musiał wykazywać się wyjątkową sportową, ale i ludzką dojrzałością, było zresztą więcej, jak choćby wówczas, gdy występując w drugiej drużynie Realu jako jeden z nielicznych trenował przecież z największymi gwiazdami pierwszego składu, zmagając się z dużą zazdrością rówieśników, nie wspominając o tym, że już jako osiemnastolatek dorobił się łatki transferowego niewypału, będąc obiektem drwin kibiców nawet własnego klubu. Kiedy więc po dobrym sezonie w kraju Basków, gdzie stał się prawdziwą sensacją, zapewniając drużynie Sociedad nie tylko szóste miejsce w tabeli i awans do europejskich pucharów, ale i wygrany ostatecznie Puchar Króla, powrócił do Madrytu, spodziewał się, że otrzyma drugą, tym razem prawdziwą szansę. Szansę, którą ponownie obiecał mu sam Zidane, niemal przekonując go do powrotu, gdy Norweg był skłonny kontynuować swoją karierę w San Sebastian.
Ugiął się jednak po raz drugi, ale kiedy po marnych 7 jesiennych występach zimą Real znów zdecydował się wysłać go na banicję, uznał, że to czas, by powiedzieć dość kolejnym wypożyczeniom i postawić wreszcie na sportową stabilizację. To wyjaśnia, dlaczego latem 2021 nie popełnił po raz drugi tego samego błędu i po obiecującym wypożyczeniu do Arsenalu zakończonym 20 występami w koszulce kanonierów zdecydował się pozostać na dłużej w drużynie Artety. Na Emirates, podobnie jak w Realu Sociedad, szybko stał się ulubieńcem kibiców, którzy wręcz naciskali na jego wykup i permanentny transfer. To też kiedy w sierpniu 2021, kilka miesięcy po otrzymaniu opaski kapitana reprezentacji Norwegii, Arsenal wydał na niego 40 milionów funtów, nie było żadnych wątpliwości, że to jego pozyskanie było transferowym celem numer 1 dla drużyny z północnego Londynu, a słowa te potwierdziły się rok później, gdy już jako kapitan także klubowej drużyny prowadził Arsenal w drodze po pierwsze od 20 lat mistrzostwo, które finalnie wypuścili z rąk na ostatniej prostej za sprawą, jak na ironię, innego Norwega, jaki z zeszłego lata przybył do Premier League. Za tamtą klęskę na finiszu ligowym Arsenal zrewanżował się ekipie Guardioli już kilka miesięcy później, sięgając po małą nagrodę pocieszenia, jaką była tarcza wspólnoty, ale i po raz drugi z rzędu rzucając rękawice w walce o najważniejsze angielskie trofeum. Niezależnie od finału tej pasjonującej batalii Artety z Guardiolą i Arsenalu z Manchesterem City, na przyszłość Martina Odegaarda można patrzeć ze sporym optymizmem i równie dużą nadzieją. Ale przede wszystkim z uznaniem, bo biorąc pod uwagę, jak wielki roller coaster przemierzyła jego kariera, a także fakt, że ma on wciąż dopiero 25 lat, nie trudno znaleźć przykłady wielu innych talentów, które odbijając się od tak gigantycznej ściany oczekiwań, albo przepadły na dobre, albo nigdy więcej nie podniosły się na równie wysoki poziom. Kiedy 15-letni Odegaard w 2014 roku poszukiwał dla siebie nowego klubu, jednym z ich przystanków był właśnie Londyn i stadion Arsenalu, wówczas zarządzanego przez Arsena Wengera. Francuz, który już wtedy widział w nim przyszłość Arsenalu, mocno zabiegając o jego transfer, przyznał później, że na pewnym etapie nawet on sądził, że z tej kariery nic już nie będzie. Znamienne, że dziś, 10 lat od tamtego spotkania, nie tylko jest on główną siłą napędową klubu najbliższego sercu Wengera, ale tak jak 74-letni dziś legendarny menedżer ma wszystkie papiery, by w przyszłości także stać się jedną z jego największych legend. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy sądzicie o drodze Martina Odegaarda, jak oceniacie jego młodzieńczą decyzję o dołączeniu do Realu i jak waszym zdaniem rysuje się jego przyszłość na Emirates. O tym wszystkim napiszcie w komentarzach, a tymczasem pełnoletnim widzom przypominam o promocji partnera kanału firmy Fuksiarz.pl i wszystkich was zachęcam do obejrzenia kolejnych odcinków na tym kanale.